Siemano, witajcie, ja jestem Ritek i witam was na nowym odcinku na kanale. A w dzisiejszym odcinku chcę wam przedstawić film pod tytułem dziesięć polskich raperów, którzy odeszli zbyt wcześnie z tego świata. A więc bez przedłużania zapraszam do oglądania. Do niektórych z nas nadal nie dociera ta informacja. Stosunkowo niedawno, bo dwudziestego pierwszego września bieżącego roku, media obiegła wiadomość o śmierci Michała Banaszka. Białostocki raper przez lata związany był z wytwórnią Step Records. To właśnie ona podała prawdopodobną przyczynę zgonu artysty. Zatrzymanie akcji serca. Zmarł w wieku trzydziestu siedmiu lat. Na przestrzeni ostatnich miesięcy doszło do jeszcze jednej tragedii. Młody, perspektywistyczny dwudziestoczteroletni raper zaginął. Niestety jego poszukiwania zakończyły się najgorszym scenariuszem. Jak poinformował wtedy Borixon, artysta był o krok przed podpisaniem kontraktu z wytwórnią Chillwagon oraz wydaniem debiutanckiego krążka. O Tomku Chadzie można wiele powiedzieć. Nie można mu jednak odjąć, że w życiu kierował się pasją. Znajdzie się wiele osób, dla których był idolem, czy też takich, którzy dzięki niemu pokochali rap. Parafrazując nazwę składanki upamiętniającej go, żył aż do bólu. Zmarł w wieku czterdziestu lat. O Magiku nie trzeba dużo mówić. Każdy z nas dobrze zna tą smutną historię. Prawdziwa legenda, ikona nie tylko śląskiego rapu. Żył tylko dwadzieścia dwa lata. Leh. W lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku doszło do tragicznego wypadku samochodowego, w którym zginęli Michał Leszner oraz dwóch jego znajomych. Auto uderzyło w słup sygnalizacji świetlnej. Uczestnik czwartej edycji Młodych Wilków miał zaledwie dwadzieścia siedem lat. Na festiwalu Opener trzy miesiące po wspomnianych wcześniej wydarzeniach ekipa Popkillera przygotowała wydarzenie Leh Tribute. Innym uczestnikiem wcześniej wspomnianej akcji promującej talenty, którego już z nami nie ma, jest Michał Ziółkowski, znany pod pseudonimem Zioło. To niestety nie jedyne powiązanie z Lechem. Artysta również zmarł w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Młodsi słuchacze mogą nie kojarzyć tej postaci, natomiast starsi słuchacze rapu, zwłaszcza tego warszawskiego, na pewno pamiętają tego artystę z Mob Składu. Jego przypadek jest nieco inny. Do śmierci nie doprowadziła go choroba, wypadek ani przedawkowanie. To pierwszy polski raper, który został zastrzelony. Bolec. Raper zmarł w dwa tysiące dziewiątym roku, w wieku niecałych trzydziestu ośmiu lat. Jak możemy wyczytać, realizował się również na polu aktorskim oraz w muzyce rozrywkowej. Jako perkusista u boku Macieja Maleńczuka. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wydał swój debiutancki i jedyny album pod tytułem Żeby było miło. Radoskór, członek legendarnego składu Wzgórze Japa trzy, odszedł od nas w maju bieżącego roku. Od dłuższego czasu był jednak mniej aktywny na scenie. Wziął udział między innymi w drugiej edycji akcji Hot sixteen Challenge. Nie zapomnijmy jednak o jego udziale w kieleckim szlagierze kawałku o tytule Scyzoryk, czy ponadczasowym Drin za Drinem, z Tede i Pękiem. Zmarł w wieku czterdziestu pięciu lat.
Raca, szczeciński raper, współpracował między innymi z takimi artystami jak Bonson, Ten Typ Mes czy Focus. W swoim dorobku ma pięć długogrających krążków, w tym po jednym z P Z-em i Donde. Umarł w dwa tysiące dziewiętnastym roku, miał wtedy trzydzieści trzy lata. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, dzięki wielkie za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. A ja się z wami żegnam, widzimy się już niedługo, siemano!